Dobra, jeszcze jeden filmik dzisiaj, słuchajcie, bo tutaj nie będę wam tej chaty pokazywał, bo nie lubię potem takiej fali hejtu, bo to jest chata zapuszczona tutaj 23 lata, nie była remontu, ale wziąłem się za czyszczenie półek. Ta jedna półka to też nie była czyszczona przez, kurde, też chyba 20 lat. Dlatego takie cuda tutaj wynalazłem pewne. One idą na śmieci, ja ich nie będę kolekcjonował. Słuchajcie, to jest kaseta, nie? Melodią Srebrnego Ekranu, która była kupiona chyba ze 40 lat temu. To za takie muzyka, to moi rodzice kupili, nie? Jeszcze jak dostali pierwszy, nie dostali, kupili pierwszy magnetofon kasetowy. Kosztował 120 zł starych pieniędzy. Macie tam z polskie drogi, 40-latek, jakieś tam rodzina Połanieckich, taka muzyczka. Tą kasetę sobie zachowam akurat, jako taką pamiątkę, wiecie. Bo to ona mi się pierwszy raz utrwaliła, bo to była taka pierwsza kaseta, która była kupiona wtedy. To ona idzie tutaj do położenia. Różne tu śmieci mam. Najlepsze, bo znalazłem. Młodzi może nie wiedzą, co to jest, nie? Dyskietka. Znalazłem dyskietkę, nie wiem, co na niej jest i nie będę specjalnie z tego powodu kupował jakieś tam przystawki do laptopa, ona po prostu idzie na śmieci. Jakieś tutaj cuda niewidy są. Pirackich kaset, które były kupione wieki temu. Carlos Santana. Co tam mamy? Tu są jeszcze, no bo kurde, Gosia mi podpowiedziała, żebym zrobił filmik z tego, nie? Eros Ramazzotti, podwójna kaseta, proszę bardzo. Elton John, Greatest Hits. Cuda, o, Freddie Mercury. To z koncertu na Wembley, rok 1992. Firma Takt produkowała wtedy kasety pirackie, które były rozprowadzane masowo po bazarach. Chyba, nie wiem, czy w sklepach były, nie wiem, nie pamiętam, ale też były, nie były normalnie, kurde. Ale mam też tutaj oryginalesy. Tutaj akurat jest, nie wiem co. Nie mam odtwarzacza kasetowego. Tu jakaś muzyczka Beautiful World. Tutaj śmieci, śmieci, śmieci. Tu jakieś filmy. O, nawet taką książeczkę z Beethovenem mam. Też lubię te czasy. Znaczy, lubiłem, teraz już nie słucham, ale lubiłem na dobrym sprzęcie posłuchać sobie takiej klasyki. Płyta z Beethovenem. Jakieś tam cuda niewidy. Kable oczywiście. Teraz aplikacja jest do odtwarzania w telewizorze sobie tam z telefonów. Kiedyś to do Nokii był kabel wyjściowy, tutaj taki jack. No i trzy kable Do podłączenia do telewizora, że można było oglądać to, co macie w telefonie, nie? Co my tam mamy jeszcze? O, Roger Waters. To jakaś składanka pewno moja, chyba. Naprawdę. Fajne rzeczy, ale ja nie będę tego trzymał, bo wiecie, że to R.E.M. O, proszę bardzo. To jest akurat pusta kaseta. Laser Dance, kurde, to był... Laser Dance był dobry. Ale na pewno nie ma już oryginału. To my tam mamy jeszcze jakieś... Tego, o, Moby, proszę bardzo. To możecie sobie ocenić też moje preferencje muzyczne, bo one się bardzo nie zmieniły. Lubię takie, o, Enigma, proszę bardzo. Lubię spokój w muzyce. Na Beatles to nie wiem skąd się... Ale Andreas Vollenweider, jeżeli kojarzycie człowieka, co grał na harfie elektrycznej. Cranberries. Fajne rzeczy kiedyś, kurde, kupowałem. Nawet gdzieś tam... Nie, nie mam, bo mi ukradł. O, piersi mam, słuchajcie, piersi mam Originalesa. Chyba. Nie, to nie jest Originales, ale mam piersi. Mike Oldfield. Dużo mam takich, co sobie sam nagrywałem, nie? Gdzieś tam z radia pościągałem, ale... Kurwa, no, chciałem kupić, tak myślałem, kupić sobie... Puste opakowania. Kupić sobie, widziałem na Wish właśnie taki odtwarzacz kasetowy z wejściem na pendrive'a, że automatycznie się wszystko zgrywa w postaci plików. O, Jean-Michel Jarre, ale to puste też jest tu gdzieś tam. Gdzieś tam jest tym przypasnie. To tu są głównie kasety, słuchajcie, naprawdę. O, jakiś tutaj piracka płytka. To jakieś tam Simsy nawet się znalazły, ale one chyba nie wiem, czy pójdą w ogóle teraz. Innuendo Queen. Puste, o Jon Vangelis, proszę bardzo. I to tutaj widzicie, w tym brązowym, to są wszystkie kasety, które i opakowania, które pójdą na szmelc. Techno Speed. <laughs> Tu jakiś ten, co to jest? Love Songs. Kurde, ja byłem zakochany. Synthesizer to jedna z pierwszych kaset, które kupiłem tam za gnojka. I nawet znalazłem dysk twardy, którego będę musiał sprawdzić, czy mi się odpali na tym moim urządzeniu, który kupiłem kiedyś też, bo tam miałem rzeczy, których nie chciałem stracić, a ponoć straciłem. Maxwell. Ilu z Was ma takie, no tutaj płyty jakieś są? Tu, co z tym zrobić? O Mayday nawet miałem kiedyś składankę. Proszę bardzo. Z Maydaya to sobie płytkę zostawiłem. O ten, co to jest? Już nie pamiętam. Rednex. O, to jest Rednex.
Frankie Goes to Hollywood, proszę bardzo. Taką muzykę słuchałem. Technospeed też, bardzo spokojna muzyka, nie? <laughs> Bolero Ravela. O, mi się zawsze Bolero Ravela podobało. Peter Gabriel. Proszę bardzo. No i to wszystko idzie do wyrzucenia.